dziesięć najpotężniejszych broni na świecie. Miejsce dziesiąte. Phalanx C I W S. To system artyleryjski przeznaczony do niszczenia pocisków przeciwokrętowych i samolotów przeciwnika na bardzo krótkich dystansach. System zaprojektowano w General Dynamics, a obecnie jest on produkowany przez koncern Raytheon. Phalanx został wprowadzony na uzbrojenie większości okrętów amerykańskich oraz ponad dwudziestu innych krajów. Ze względu na charakterystyczny wygląd i możliwości całkowicie autonomicznej pracy systemu Phalanx C I W S bywa określany mianem R dwa D dwa, tak jak droid, jeden z bohaterów sagi Gwiezdne Wojny. Podstawą systemu Phalanx jest sześciolufowe działo systemu Gatlinga M sześćdziesiąt jeden Vulcan kalibru dwadzieścia milimetrów, podłączone do radaru wyszukującego i śledzącego cele. Specjalna wersja działka posiada znacznie grubsze i dłuższe o czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów od seryjnej wersji M sześćdziesiąt jeden A jeden lufy. Przeznaczone jest do strzelania długimi seriami. Szybkostrzelność systemu waha się w zależności od wersji od trzech tysięcy do czterech i pół tysiąca strzałów na minutę. Armia Stanów Zjednoczonych posiada na uzbrojeniu także naziemną wersję systemu Phalanx C I W S, która nosi oznaczenie L P W S lub inaczej Centurion. Miejsce dziewiąte. Broń laserowa. Jedną z kluczowych zalet broni laserowej jest możliwość niemal natychmiastowego atakowania i neutralizowania celów na dużych odległościach. Ta zdolność do szybkiej reakcji potencjalnie oferuje przewagę taktyczną w scenariuszach bojowych, skracając czas reakcji lub obrony celu. Broń laserowa jest znana ze swojej precyzji i dokładności, znacznie minimalizując ryzyko niechcianych szkód i niezamierzonych ofiar. W gęsto zaludnionych środowiskach ta precyzyjna zdolność celowania ma zasadnicze znaczenie dla ochrony ludności cywilnej i osób, które nie biorą udziału w walce. Ten typ broni jest również wysoce opłacalny, gdyż koszty operacyjne dotyczą głównie zasilania laserów, bez martwienia się o ograniczoną amunicję. Lockheed Martin zbuduje najpotężniejszy laser do zastosowań militarnych. Nowa broń będzie kamieniem milowym w ramach programu High Energy Laser Scaling Initiative HELSI. Brytyjczycy aktualnie testują swój system broni laserowej Dragonfire. Laser Iron Beam posiadają także Izraelczycy.
Miejsce ósme. Amunicja kasetowa. To amunicja zawierająca od kilku do kilkuset ładunków małego wagomiaru subamunicji. W zaprogramowanym momencie bądź po wykryciu celu w polu rażenia amunicji, subamunicja jest uwalniana z głowicy bądź bomby kasetowej siłą wybuchu niewielkiego ładunku prochowego lub siłą odśrodkową. Amunicja kasetowa może zawierać subamunicję o różnym działaniu, odłamkową, przeciwpancerną, chemiczną i tym podobne. Pociski kasetowe służą do rażenia celów powierzchniowych, subamunicja odłamkowa, chemiczna i zapalająca lub punktowych, subamunicja przeciwpancerna. trzydziestego maja dwa tysiące ósmego roku podczas konferencji w Dublinie sto jedenaście państw poparło zakaz używania bomb kasetowych. Od głosu wstrzymała się między innymi Polska, mająca na wyposażeniu kilka typów bomb kasetowych. Konwencja o zakazie użycia amunicji kasetowej weszła w życie pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Do dziś Polska, obok między innymi Stanów Zjednoczonych, Rosji i Chin, nie została sygnatariuszem konwencji i nie jest związana z zakazem. Powodem niepodpisania przez Polskę konwencji jest fakt, iż wobec braku broni jądrowej, broń tego rodzaju stanowi jedyny na wyposażeniu polskich sił zbrojnych środek bojowy o szerokim polu rażenia. Miejsce siódme. M sto czterdzieści dwa HIMARS. To lekka, wieloprowadnicowa wyrzutnia rakiet zamontowana na podwoziu opancerzonej ciężarówki sześć na sześć Oshkosh. Wyrzutnia rakiet produkcji Lockheed Martin była opracowana pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku dla Armii Stanów Zjednoczonych. Jest to lżejsza wersja amerykańskiego systemu rakietowego M dwieście siedemdziesiąt M L R S. Zestaw został opracowany w celu zwalczania wrogiej artylerii, piechoty, lekkich transporterów opancerzonych czy zaopatrzenia i koncentracji wojsk. Mobilny system ma szybko atakować i szybko wycofywać się z miejsca ataku, zanim siły wroga zlokalizują jego położenie. Jego maksymalna prędkość to dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a zasięg około czterysta osiemdziesiąt kilometrów. System może obsługiwać standardowe niekierowane rakiety M L R S kalibru dwieście dwadzieścia siedem milimetrów, nowoczesną amunicję kierowaną G M L R S czy pociski rakietowe z subamunicją kasetową o zasięgu od piętnastu do ponad siedemdziesięciu kilometrów. HIMARS jest również przystosowany do wystrzelenia pocisków taktycznych ATACMS, czyli broni precyzyjnego rażenia o zasięgu wynoszącym od dwudziestu pięciu do nawet trzystu kilometrów.
Miejsce szóste. Archer. To szwedzka samobieżna haubica sto pięćdziesiąt pięć milimetrów z lufą o długości pięćdziesięciu dwóch kalibrów. Została posadzona na kołowym podwoziu Volvo A trzydzieści D. Wyróżnikiem Archera jest pełna automatyzacja. Haubica ma automat ładowania umieszczony w bezzałogowej wieży i jest obsługiwana przez zaledwie trzy do czteroosobową załogę, zajmującą miejsce w kabinie pojazdu. Zasięg ognia Archera wynosi, w zależności od rodzaju amunicji, od trzydziestu do około sześćdziesięciu kilometrów. W przypadku ognia bezpośredniego to około dwa kilometry. Kluczowymi atutami haubicy jest szybkość. Jest to najszybsza na świecie haubica samobieżna. siedemdziesiąt pięć sekund potrzeba, aby jadący Archer zatrzymał się, wystrzelił trzy pociski i ruszył w dalszą drogę. Pociski są jeszcze w powietrzu, gdy haubica, która je wystrzeliła, jest już w innym miejscu. Ważnym atutem haubicy Archer jest także prowadzenie ognia w trybie M R S I. W przypadku szwedzkiej broni można wystrzelić aż sześć pocisków w taki sposób, aby lecąc po różnych trajektoriach uderzyły w cel jednocześnie. Miejsce piąte. S czterysta Triumph. To rosyjski system rakietowy czwartej generacji typu Ziemia-Powietrze, opracowany przez Centralne Biuro Konstrukcyjne Almaz Antey, stanowiący wersję rozwojową systemu S trzysta P M U. S czterysta w porównaniu z pozostałymi systemami z rodziny S trzysta ma znacznie większe możliwości. Według źródeł rosyjskich S czterysta może jednocześnie namierzać i naprowadzać rakiety na sześć celów znajdujących się w odległości od czterdziestu do nawet czterystu kilometrów. Poza samolotami i pociskami manewrującymi ma także skutecznie zwalczać cele balistyczne, jak międzykontynentalne pociski z głowicami jądrowymi w końcowej fazie ich lotu. Zgodnie z dostępnymi informacjami, cena jednego batalionu, w którego skład wchodzi do ośmiu wyrzutni, to około dwieście milionów dolarów. Oprócz Rosji użytkownikami takiego systemu są Arabia Saudyjska, Białoruś, Chiny, Indie, a także Turcja. Miejsce czwarte. T O S jeden. To radziecki i rosyjski system artylerii rakietowej, którego głównym elementem jest samobieżna, wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa na podwoziu czołgu T siedemdziesiąt dwa lub T dziewięćdziesiąt. Na obrotowej wyrzutni montowane jest trzydzieści lub dwadzieścia cztery niekierowanych rakiet z głowicami kalibru dwieście dwadzieścia milimetrów.
Została opracowana w latach siedemdziesiątych, a jej pierwsze bojowe użycie potwierdzono podczas radzieckiej interwencji w Afganistanie. Wyrzutnia może w ciągu sześciu do piętnastu sekund wystrzelić rakiety na odległość od czterystu metrów do sześciu kilometrów. T O S jeden wystrzeliwuje nie tylko głowice odłamkowo-burzące, ale też rakiety zapalające, powodując upiorne pożary, które okaleczają i zabijają jak napalm. T O S jeden jest często określany jako miotacz ognia. System może pokryć salwą obszar o powierzchni czterdziestu kilometrów kwadratowych, co oznacza, że bez problemu zniszczy całe miasto średniej wielkości. Miejsce trzecie. Okręty podwodne klasy Ohio. To amerykańskie atomowe okręty podwodne przeznaczone do przenoszenia dwudziestu czterech pocisków balistycznych S L B M typu Trident dwa D pięć z głowicami termojądrowymi. Te atomowe okręty podwodne powstały w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. osiemnaście wybudowanych okrętów zastąpiło w amerykańskim systemie strategicznego odstraszania nuklearnego czterdzieści jeden okrętów systemu rakietowego Polaris Poseidon. W służbie pozostaje obecnie czternaście jednostek. Po roku dwa tysiące trzecim cztery okręty tego typu wycofano ze służby strategicznej, po czym przystosowano je do przenoszenia stu pięćdziesięciu czterech pocisków manewrujących Tomahawk z konwencjonalnymi głowicami bojowymi. W uzbrojeniu okrętów podwodnych klasy Ohio można również znaleźć cztery wyrzutnie torpedowe z torpedami M K czterdzieści osiem. Jednostki mają długość sto siedemdziesiąt metrów i szerokość trzynaście metrów. Okręty na powierzchni mogą rozwinąć prędkość do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę, a pod wodą do trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Ich autonomiczność w przypadku zapewnienia wystarczających zapasów żywności wynosi sześćdziesiąt dni. Miejsce drugie. Trident dwa D pięć. To amerykański trzystopniowy pocisk balistyczny S L B M na paliwo stałe o zakresie zasięgu operacyjnego dwa i pół tysiąca do jedenastu tysięcy kilometrów. Przenoszone są przez amerykańskie okręty podwodne typu Ohio oraz brytyjskie jednostki typu Vanguard. Pociski Trident dwa D pięć naprowadzane są w locie systemami bezwładnościowo-astronawigacyjnymi, które zapewniają im celność z marginesem błędu wynoszącym dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu metrów. Mimo że Trident dwa mogą przenosić do czternastu głowic, przenoszą aktualnie jedynie do ośmiu M I R V z ładunkami termonuklearnymi o mocy stu albo czterystu siedemdziesięciu pięciu kiloton jest kluczowym elementem amerykańskiej triady nuklearnej oraz stanowi element odstraszania strategicznego. Jak wynika z przeprowadzonych przez niezależne organizacje pozarządowe symulacji komputerowych, w razie użycia pocisków i głowic jednego tylko okrętu klasy Ohio przeciwko rosyjskim miastom, łączna suma ofiar w ludziach sięgnęłaby trzydziestu do czterdziestu pięciu milionów, z czego większość stanowiłaby ofiary śmiertelne. Kluczową sprawą jednak pozostaje fakt, że zaledwie jeden okręt podwodny wyposażony w rakiety Trident dwa zdolny jest do unicestwienia jednej trzeciej obywateli Rosji. Miejsce pierwsze. R S dwadzieścia osiem Sarmat. R S dwadzieścia osiem Sarmat to rosyjski międzykontynentalny pocisk balistyczny, który zastąpi międzykontynentalny pocisk R trzydzieści sześć M, znany również jako S S osiemnaście Satan. Rosjanie szukali zamiennika tego pocisku, bo R trzydzieści sześć M został pierwotnie opracowany i wyprodukowany na Ukrainie w zakładach Jużmasz w Dniepropietrowsku. W dwa tysiące szóstym roku Ukraina zobowiązała się do ich serwisowania, ale na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wypowiedziała tę umowę. Rosja nie miała własnego serwisu tej broni i była skazana na sąsiada, stąd opracowanie nowego R S dwadzieścia osiem Sarmat. Rosyjski międzykontynentalny pocisk balistyczny ujrzał światło dzienne w dwa tysiące osiemnastym roku. Jego testy w locie przeprowadzono w dwa tysiące dwudziestym roku. Z dostępnych informacji wynika, że R S dwadzieścia osiem Sarmat to pocisk o długości trzydziestu sześciu metrów i średnicy trzech metrów, który wystrzela się z silosu. Jego zasięg ma wynosić około jedenaście tysięcy kilometrów, chociaż niektóre źródła mówią o nawet osiemnastu tysiącach kilometrów. Według Rosjan pocisk może przemieszczać się z prędkością Mach dwadzieścia, czyli około dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów na godzinę i przenosić ładunek jądrowy o mocy ośmiu megaton, a także uderzać w cele w dowolnym miejscu na świecie i omijać wszelkie systemy antyrakietowe.